Cześć, dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o działalności gospodarczej. Zawsze, gdy ktoś rozważa prowadzenie działalności gospodarczej, chce ją zarejestrować, waha się, ponieważ nie chce płacić ZUS-u, podatku dochodowego itd. No, dla młodych przedsiębiorców często są to niepotrzebne koszty. Ale pamiętaj, że wystarczy tylko kilka chwil na Facebooku wysłać wiadomość mailową, żeby zaaranżować sprzedaż. Wtedy będzie można wykryć, czy zarejestrowałeś tą działalność gospodarczą, czy nie zarejestrowałeś, czy prowadzisz tą sprzedaż legalnie. Ale dzisiaj nie będę Was przekonywał do tego, żebyś zarejestrował swoją działalność, tylko opowiem o tym, co grozi, gdy tej działalności nie zarejestrujesz. Pamiętaj, że statusu przedsiębiorcy nie zyskujesz wtedy, kiedy zarejestrowałeś swoją działalność gospodarczą, tylko już gdy podejmujesz jakieś kroki faktyczne w tym kierunku, czyli na przykład prowadzisz już sprzedaż. No dobrze, to zacznijmy od początku. Jeżeli zarejestrowałeś działalność gospodarczą, to powinieneś płacić VAT i odprowadzać podatek dochodowy. Jeżeli tego nie robisz, urząd może nakazać Ci zapłacić zaległości wraz z odsetkami. No a odsetki liczyć aż od momentu, kiedy tą działalność gospodarczą powinieneś zarejestrować. Dodatkowo warto wspomnieć to, że grozi Ci grzywna, gdy nie wystawiasz faktur i rachunków. No i na koniec zostawiłem ulubiony przez wszystkich ZUS, czyli co grozi za nieodprowadzanie składek do ZUS-u. Tutaj kara może być dosyć spora, ponieważ urząd może naliczyć wstecz wszystkie składki, aż do momentu, kiedy uzna, że tą działalność powinieneś mieć zarejestrowaną. No i do tego może doliczyć jeszcze 100% tej kwoty. No za samo prowadzenie niezarejestrowanej działalności gospodarczej jeszcze grożą grzywny, ale o tym kiedy indziej. Zrobiłem sobie też ciekawą listę rzeczy, które ominą Cię, gdy nie zarejestrujesz tej działalności gospodarczej. Jest to m.in. brak możliwości zaliczania swoich zakupów do kosztów albo kupowanie niezbędnych w działalności rzeczy po cenach wyższych, czyli brutto, brak ciekawych dofinansowań na rozwój Twojej działalności. Pamiętaj, że z Urzędu Pracy możesz dostać o 10-15 tysięcy złotych na rozwój swojej działalności, na start swojej działalności. Pamiętajmy także o stresie, który towarzyszy z każdą nową umową o dzieło, umową zlecenia, która powinna być tak naprawdę załatwiona przez działalność gospodarczą. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zajrzyj do artykułu, który udostępniam w opisie pod wideo. Pamiętaj jeszcze o subskrybowaniu mojego kanału na dole oraz łapki w górę. Cześć!